Oj, kochani, powracamy wreszcie do Robloxa. Jak dawno nie było odcinków w ogóle z tej serii, więc ja po prostu postanowiłem, że dzisiaj sobie nagram w ten niezwykle upalny dzień, a dokładnie już w sumie wieczór. Eee, kochani, naprawdę, dzisiaj było ile stopni? trzydzieści parę. Eee, to, to, jakie są tutaj upały, to jest po prostu nie do zniesienia. Mm. Telefon w ogóle do nagrywania, ten, który nagrywam, e, czyli iPhone tutaj sześć, się tak zag... O kurczę. Się tak zagrzał, że Jesus Maria. Musiałem aż go wywietrzyć. Dobrze, że mój, się, że mój normalny telefon się tak nie zagrzał, tylko ten do nagrywania filmów. Aż myślałem, że normalnie wybuchnie. Dzisiaj gramy sobie w The Dream Obby na Robloxie i będziemy sobie dzisiaj w, właśnie w to grali. To obby jest ty-, tak długie, że starczy nam naprawdę na wiele, wiele, e, stage'ów, e, na wiele odcinków. E, tu jest dwieście poziomów dokładnie. E, my, my mamy dopiero czterdziesty trzeci, nie wiem, na ile odcinków to starczy, ale myślę, że spokojnie nawet na trzy odcinki to wystarczy, a mm, nawet na e, cztery. O, to obby jest o tyle fajne, że tu się po prostu zapisuje, więc zróbmy tak, że jak wbijecie pięć łapek do góry, to będzie kolejny odcinek. Mam nadzieję w ogóle, że miło przyjmiecie ten taki powrót do tej naszej kultowej serii, czy do kultowej, bo e, tak w sumie na tej serii e, zdobyliśmy najwięcej, e, najwięcej e, wyświetleń. E, I to jest też w sumie najdłuż-, najdłuższa seria na kanale, bo liczy już ponad e, sto, sto szesnaście chyba odcinków. Więc dawno w ogóle nie było takiego normalnego, luźnego obby. Ostatni raz chyba w ogóle było, e, było, e, nie pamiętam w sumie kiedy, ale parę miesięcy temu, naprawdę parę dobrych miesięcy temu było takie obby. Chyba ostatni raz to było od tego samego wydawcy co The World Obby. Mm, czyli po prostu gdzie mieliśmy świat, góry, wiecie, pustynię, e, i różne takie rzeczy, które są na świecie. To jest Dream Obby, czyli taki sen, dla tych, co nie umiem angielskiego, wytłumaczę. Jesteśmy w śnie i y, moja teoria jest taka, że y, trzeba uciec ze snu. E, na razie mamy poziom, bo to są w ogóle poziomy. To obby jest fajne, lubię tego wydawcę, co robi te obby. I my jesteśmy aktualnie na drugim poziomie, czyli na clouds, czyli na chmury. Bo jeszcze jest Candy, ale Candy już przeszedłem, bo sprawdzałem, czy to obby się nadaje na odcinek. I stwierdziłem, że muszę. A niestety się ten... A niestety to obby się y, zapisuje i nie mogłem od nowa zacząć. W sumie to dobrze, że się zapisuje, bo nie muszę wszystkiego nagrywać jednego dnia. E, I mam takie w ogóle dziś... O, idziemy do nowego poziomu, jest taki teleporter. O, teraz będą chmury. A nie, teraz jest kosmos. No, no to wylądowaliśmy na Księżycu, kochani. Ciekawe, przy okazji nam się w ogóle efekt, nie efekt, tylko ten, yy, osiągnięcie zaliczyło do naszego Robloxa. Całkiem dużo już mam tych osiągnięć. Nie wiem, gdzie to się sprawdza ile, ale już mam dużo. Myślę, że spokojnie jest tutaj z dwa tysiące takich osiągnięć. Lubię te osiągnięcia. Lubię, jak są osiągnięcia w grach.
Dajcie znać w komentarzu w ogóle, czy wam wiatrak nie przeszkadza. Ja jak sprawdzałem i testowałem, to nie przeszkadzało, e, aczkolwiek e, i tak mam na jedynce, więc to jakoś bardzo nie chłodzi, aczkolwiek zawsze chłodzi. E, bo wiecie, jest wieczór, upalny wieczór i nienawidzę tego. E, w ogóle takie dzisiejsze słowo klucz to możecie napisać, e, co lubicie w lecie najbardziej i czego nienawidzicie, ale możecie wybrać tylko jedno. Czy nie możecie sobie na przykład napisać, że nienawidzę tego i tego w lecie, a lubię to i to, tylko musicie konkretnie nienawidzę tego, lubię to. Wiecie, o co chodzi, prawda? Ja na przykład w lecie nienawidzę tego, że się właśnie sprzęt grzeje, taki elektroniczny, że na przykład telefon wam się grzeje. Yy, a uwielbiam beztroskość w lecie. Yy, wiecie, nie trzeba się martwić szkołą, niczym innym, nie trzeba się martwić, yy, że pani z matematyki zadała sprawdzian na jutro i trzeba się nauczyć. Yy, nie trzeba się martwić, że pan albo pani z fizyki yy, zadał, zadał, zadała sprawdzian na jutro i my musimy się nauczyć, prawda? Więc to lubię, a nienawidzę właśnie tego, że się grzeje sprzęt. Upały, upały zniosę, bo upały są... Na upały to lekarstwem jest w sumie basen, więc jak macie basen, to idealne lekarstwo. Na upały, jak macie basen, to naprawdę jesteście, jesteście bezpieczni, albo chociaż nawet zraszacz wystarczy. Dobrze, ten kosmos tak jakoś mi się w ogóle nie podoba. Myślałem, że będzie ciekawszy kosmos, jak sprawdzałem, jakie stage są, w sensie jakie są poziomy. O kurczę, tu byliśmy? Nie, tu gdzie my idziemy? Tam idziemy, bo tam nie byłem. Muszę się skupić. Kurczę, dawno nie grałem chyba w obby. No cóż, dobrze, że takie łatwiutkie wybrałem na początek, bo to naprawdę jest easy obby. Więc muszę się oswoić, bo ja dawno nie grałem w obby, yy, a w sumie jeżeli chodzi o Robloxa, to dużo było markerków ostatnio, bo to jest taka wasza ulubiona chyba seria na tym kanale, yy, bo najwięcej wyświetleń i najwięcej godzin oglądania generuje. Yy, więc to chyba markerki to wasza ulubiona seria. Więc to były takie ostatnie filmy z Robloxa, a tak mało się skupiliśmy właśnie na obby z montażystką. Eee, o kurczę, ale gorąco tu jest. Ja się pocę, jak nagrywam. Czajcie to? Pamiętam jeszcze, że jak był czerwiec chyba, to ja pod kołdrą siedziałem, żeby wam było dobrze. Ja się poświęciłem, naprawdę. Poświęciłem się bardzo. Wtedy. To było naprawdę poświęcenie warte, warte uwagi. Plotek powinien o tym napisać. Powinni pisać o tym, że ja pod kołdrą siedziałem dwadzieścia minut i nagrywałem dla was filmy z Robloxa. Oj, to było osiągnięcie. Ale wtedy było, pamiętam, że tamten odcinek też się bardzo źle nagrywało.
W ogóle w tytule chyba dam w ogóle znak, e, znak zapytania, e, część ile na ile, bo jeszcze po prostu nie nagrałem. E, więc e, może się, się zastanawiać, jak nagram wszystkie odcinki, to po prostu to pozmieniam. Może nawet dzisiaj nagram, nie, dzisiaj nie nagram, dzisiaj nagram chyba tylko jeden, dam radę. Nie dam rady więcej odcinków. Tego już nie było? To jest chyba w ogóle taka ten, satelita. Całkiem fajne. Ale uważam, że jest mało takich tematycznych rzeczy. Mogłoby być na przykład jakieś planety, a to jest takie bardziej... To już podchodzi pod takie trochę typowe obby to. Prawda? Że jest po prostu takie, no takie typowe. Mi się bardziej podobało na przykład to World Obby. To jest od tego samego wydawcy, ja to stwierdzam po tym, że można skipnąć dwa razy stage za darmo. I są diamenciki i jest bardzo podobne, mm, podobny design ma map po prostu tej gry. Więc to jest raczej od tego samego wydawcy. To jest tak zwany string ogniot. Dobra, daliśmy radę. Jesteśmy na siedemdziesiątym trzecim stage'u. Stage jest dwieście. O, idziemy do nowego świata. Ciekawe, jaki teraz będzie swamp. No to zobaczymy, czy taki swamp. O, swamp taki fajny. Podoba mi się. Ten poziom chyba jest najładniejszy na razie. Aż zrobimy sobie zdjęcie. Będziemy mieli na miniaturkę. Weźmiemy myszkę z głowy. Pięknie. E, zapytacie pewnie nowi widzowie, bo pewnie was trochę przybyło od poprzedniego odcinka z Robloxa, bo mamy już w sumie sto sześćdziesiąt pięć subskrypcji, więc na pewno was trochę przybyło, więc em, po prostu jak nagrywam ekran, to jest jakość stu czterdziestu czterech e, pikseli, a ja chcę, żebyście mieli film taki jak teraz macie, czyli em, dziesięć osiemdziesiąt y, na sześćdziesiąt klatek, y, więc jest po prostu lepsza jakość i macie w lepszej jakości i nie macie pikselozy aż takiej bardzo. A będziecie mieli lepszy, jeszcze lepszą jakość jak ten tablet kupię sobie. Zbieram na tablet. Dokładnie. Moje postanowienie noworoczne chyba.
Swoją drogą w ogóle, tak mi się przypomniało teraz, że zapraszam was na Twittera. Yy, was bardziej na Twittera zapraszam niż na mojego Instagrama, ponieważ na Twitterze jestem bardziej aktywny niż na Instagramie. Jeżeli chcecie być w ogóle na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje wokół mojego życia, yy, nie tylko kanału, ale też takiego, wiecie, życia normal life, yy, to zapraszam tam, bo jak tam wejdziecie, to będziecie wiedzieli wszystko, będziecie wiedzieli, co robię, będziecie wiedzieli wszystko, naprawdę, będziecie nawet mieli prze- przecieki do filmów, które będą w przyszłości nagrywane. Na przykład wczoraj mieliście przeciek, że będzie film z Robloxa i że powrócimy. O kurczę, tu są te belki i nie lubię tego. Strzelałbym w sumie w... w to. Nie strzeliłbym dobrze i bym umarł, jakby to było prawdziwe życie. Środkowy dobrze i tutaj też bym raczej dał środkowy może. Niestety nie tym razem. To jest przemyślane, bo jakby było przy tym, to by można było sprawdzić. Taki lifehack. Jak będzie taki poziom, to wam pokażę. Na szczęście nam się udało przejść w ogóle. Mm, dobra. Na szczęście to takie krótkie jest. To jest chyba w ogóle ten. Kłoda taka. Tak mi się wydaje. Bo na przykład ten poziom jest dużo ładniejszy niż, yy, niż tamte inne. Kurczę, chciałem ładne zdjęcie, ale tu jednak nie. Tu nie jest zdjęcie na miniaturkę. Gdzie będzie zdjęcie na miniaturkę? Chyba że będę musiał zrobić miniaturkę tak od podstaw. Że będę bez zdjęcia. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Kurczę, dziwnie było. Ale w ogóle przyjemnie się nagrywa ten odcinek, tak. Dużo było tych quizów ostatnio, a teraz to tak przyjemnie się nagrywa ten odcinek. I też w ogóle przyjemne jest to, że mamy y, dwa poziomy do skipnięcia, więc jak będzie jakiś trudny, y, to będziemy mogli go od razu pominąć bez po prostu zbędnego... Kurczę, wpadłem do wody, naprawdę. Ja tam po prostu szczęście. Dobra, na szczęście te lasery nie wydawały się takie trudne, jakby mogły się wydawać. Na początku myślałem, że są trochę trudniejsze. Do kiedy... Zróbmy sobie do setnego poziomu, co? Taką idealną połowę i w sumie wyjdą chyba dwie części tylko. Myślałem, że będzie więcej. Tak szczerze. No to zrobimy sobie do, do setnego poziomu i sobie zakończymy nasz odcinek w jakimś fajnym miejscu. Kurczę, powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie się nagrała mi ten odcinek. Tak miło wrócić do takiej serii, prawda?
W ogóle dzisiaj w nocy burzę zapowiadają, więc mam nadzieję, że ten film się wyśle bezproblemowo. Yy, I że telefon mi przez te upały w nocy nie wybuchnie. Dobra, to jest dziewięćdziesiąty dziewiąty poziom, więc akurat chyba będziemy, odblokujemy sobie w ogóle nowy ten. Mm, Idziemy ze swampów do underwaterów. No dobrze, no to mamy tutaj underwater, zobaczcie, jakie fajne underwater, prawda? To będzie w następnym odcinku. Co jeszcze będzie oprócz underwater? Yy, będzie swamp, underwater i będzie, będzie holidays i będzie playground i honey i the end. Mm, jestem ciekawy tego, szczególnie tego honey. Honey. Brzmi ciekawie. Playground jakoś bardzo nie jestem ciekawy, to, co to będzie. Holidays też zbytnio nie, ale na Honey jestem nagrzany, więc ja, jeżeli jesteście ciekawi, co tam będzie, to zostawcie łapkę do góry. E, Myślę, że na początek troszeczkę słabo z aktywnością ostatnio, więc y, dajcie trzy łapki do góry. E, I wtedy nagram kolejny odcinek, więc pa pa. To taka równa połowa, więc będą dwie części na pewno. Pa pa!